Witajcie, Amerykanie, z tej strony jaholtv w kolejnym odcinku z Hearts of Iron 4 na modyfikacji Old World Blues jako jeszcze enklawa, ale już niedługo. Myślę, że w tym odcinku zrobimy połowę drogi. Wiem, że odbudowa państwa jako Stany Zjednoczone, wypadło mi z głowy akurat, jest dosyć długa, więc w międzyczasie będziemy mogli coś sobie innego porobić. Na przykład jakieś myśliwce czy coś takiego. Już trochę jesteśmy ponad czasem, można tak powiedzieć. Wojna z Bractwem Stali oczywiście jest zawsze złą decyzją. Można powiedzieć, że no mamy dosyć tyle samo dywizji, ale jeżeli ich całe punkty zwycięstwa są tutaj, oczywiście tutaj to przez to, że AI nie ma żadnych miejsc do dotarcia, to jest ten jeden portal, za bardzo go nie wykorzystują, to jest łatwe, a tutaj też jest czasami coś takiego, że prawie, prawie tego nie bronią. Oczywiście wybraniec ma tutaj dobrze. Możemy coś wybudować? Nie. No to zaczniemy budowę jakiejś kolei. Dobra, wykorzystujmy tak jak Amerykanie federalne właśnie państwowe pieniądze, żeby wybudować to, co chcemy. Dajmy to. No nie mamy czegoś takiego, żeby jakoś wykupić, więc możemy sobie. I dostajemy boosty za to. Siódmego. A, to nic nie zrobimy, ale dostajemy boosty przynajmniej. No, wsparcie zawsze jest dobre. Tutaj też będziemy musieli trochę pohandlować sobie, ale nie mamy fabryk wystarczająco. Okej. Wolę stracić sobie, bo tutaj dodajemy sobie demokrację i legalność władzy. Ktoś tam wkurzony. Okej, spróbujemy go przekonać. Jeżeli się nie uda, to wtedy... No, do widzenia. Mamy go w ogóle jako dowódcę? Nie, nie mamy go. To jest ten pan. O, udało nam się. Przekonaliśmy go.
Uuu, czyli więcej to kosztuje? Nie, tutaj. To po prostu dwa inne. No to plus 30 jest fajne, tylko że przy dwóch fabrykach to jest słabo. Przy minusowym jeszcze tym sile politycznej. Poparcie nasze demokratów jest bardzo duże. No niestety się rozbiliśmy. No i Cezar dostanie. Ogólnie pamiętam, że nie opowiadałem tego w tej serii, a opowiadałem to w poprzedniej. Oczywiście poprzednim próbie. To, że właśnie taka taktyka z nową technologią. Że oni uważają, że no powinni przytrzymywać, nie wiem, jakieś wyrzutnie rakiet, granatniki, wartaberty, ale będą ich tylko wykorzystywać, jeżeli naprawdę jest to potrzebne. <laughs> Tak, taka jest ich właśnie polityka. Że jeżeli to jest niepotrzebne, to będą nadal używać różnych dzid, maczet i w ogóle. No, to jest słabe. Oni teraz będą mi dać minusy. Okej. Tutaj mi udało się zdobyć kilkunastu ludzi. Mamy minusy. Uhuhu, to straszne. Najgorsze jest to, że upadł rząd, ale właśnie dzięki temu, że to usunęliśmy, to nie ma już problemów. Okej, udało nam się, czyli teraz włączyło się to, że chcą autonomii. Oczywiście na to nie pozwolimy. Ameryka jest tylko jedna i nie ma innej Ameryki. No to bandaże róbcie. Od razu sobie przeniosę dywizję tutaj na granicę z nimi. Dobra, niech leci czas. Granicę łatwo zobaczyć, bo mają tutaj kory własne. Uuu, ale duże. Duże to jest. Okej, to podstawimy pod granicę oryginalnej enklawy i po prostu zdobędziemy punkty zwycięstwa.
Zastanawiam się, czy zaakceptować. To jest nawet dobre, ale to złamiemy. <laughs> Cokolwiek będziemy robić, to będziemy łamać obietnice wyborcze, które zrobiliśmy w pierwszym odcinku. One są straszne. Bardzo, ale to bardzo dużo zabierają. Dobra. Podoba mi się to. A jednak nie, to chodziło po, że skończyliśmy to. Niech się dzieje dalej, co ma się dziać. Okej. Zmienimy sobie też ten template na OK. Demokracja, za chwilę to zrobimy. Na nich niech zaczną sobie ćwiczyć. Co dalej z demokracją? I tutaj jest, czy dać demokrację tylko przedstawicielom różnym, czy jednak zostawić sobie na wolność, jaka była przed wojną. I oczywiście musimy dać władzę kongresowi. Bardzo mi się to podoba. Dostajemy więcej demokracji. Ok, bierzemy The Voting Act. Tak naprawdę jest tylko jedna partia opozycyjna. O, potem to skończy się. Nie będzie wojny domowej, jeżeli się nam uda. Tutaj potrzebujemy oczywiście FBI, ustawy o prawie do głosowania i przynajmniej 50% dla demokratów. Dive Bombers. Możemy tutaj tak kilkanaście robić.
Czyli zamienimy upadły rząd na niestabilny rząd. Ciekawe. Dobra, Cezar się rozrasta. Oczywiście rozrastanie się Cezara nie jest aż tak ważne. W sumie później oni chyba mają nadal kory tutaj. Przez co później jak już przejdziemy to trudno właśnie tutaj przejść, bo <laughs> jest jedno miasto połączeniowe. Tutaj jest The Pass. Jakie jest najbardziej wysunięte miasto? Fort Clovis. Logan's Fall. O, to jest bardziej. Wolż. A takie jedno największe to te The Junction. Śmietnik. Ok, zmieniło się nam, ponieważ już usunęliśmy wszystkie minusy. Więc zróbmy... Coś potrzebujemy? Jedni Amerykanie. Po co tutaj jest? A, bo trzeba jeszcze to, nie patrzyłem na to. <laughs> Tak, usuniemy już niestabilny rząd. Nie chcemy go. O, New Canaan. Akurat to samo się stało. New Canaan chyba też jest dosyć ważną frakcją. No. Te dwie frakcje w sumie między sobą walczą. Bo w sumie obie mają takie ścieżki. No to co dalej się dzieje tutaj? Oprócz tego, że siłę polityczną musimy odzyskiwać. Dziękujemy.
I to chyba będzie powodowało nam wojnę domową. Chodzi o to, że oni mówią, że demokracja jest do negocjacji. Oczywiście my powiemy, że nie, to jest nielegalne. Dostajemy siłę polityczną za to, że powiedzieliśmy, że to jest nielegalne. Ogólnie wybraniec i tutaj Bractwo Stali powoli ze sobą jakoś... No wybraniec prawie jest już pokonany. Zero manpowera. O, obie frakcje nie mają manpowera. Fajnie by było ich teraz zaatakować. <laughs> Ale nie, boję się. Tutaj są nadal pełno uzbrojone dywizje. Zobaczcie, wszystkie dywizje to prawie power armor. Jakbyście zobaczyli ten plate, to jest power armor, power armor, power armor. Jest za mocno dla nas. Robimy roboty? Nie, nie będziemy robić. Róbmy sobie tutaj jakąś doktrynkę. Chcę zobaczyć, co to jest za wydarzenie. O nie, to było pojedyncze tamto. A. Jej! Udało nam się ukończyć budowę Nuka World. Przez to dostajemy tutaj pewne bonusy. Dobra. Ogólnie tutaj to prawie nic. Ale przydałoby się to zrobić. Ale za chwilę to zrobimy. Bo możemy robić tutaj. O, jeszcze rok będzie. O. Dobra, mamy 15 fabryk, to jest dobrze.
No i o czym tutaj porozmawiać? <laughs> To jest najważniejsze pytanie. Nie znam się na historii Fallouta, więc nie wiem, co odpowiedzieć. No, zobaczmy, co tam robią. New Mexico Highways. To jest jakiś atak? Nie, to po prostu. Tak, niewolnicy. Nie pamiętam historii tego całego Cezara albo Kaisera. Nie wiem, jak czasami różnie mówią. Ale podobno jest ciekawa. Nigdy nie oglądałem. Będę musiał sobie obejrzeć. Dobra, tutaj nic nie ma. Mamy vertibirdy, więc to nam wystarczy. Inwazja za pomocą kanu. Ciekawe. Fajna melodia. Nie rozumiałem w ogóle, co tam pisało. Dobra, połączmy polityków. Uuu, dużo tych jest gości. Whispers of Hope.
Okej, w skrócie. Ludziom, znaczy się nam, udało się przekonać już ludzi, że tam, gdzie nie ma lojalistów Nowej Republiki Kalifornii, zaczynają mówić o tym, że prezydent może to zrobić. I tutaj jest, jak to wykorzystać. Damy sobie to. Fajnie, że nie widzimy ich. Okej, New Canaan wygrał. Co oni zrobili? Jeżeli połączą się tutaj, to będzie nieciekawie. Okej, połączyliśmy polityków. Teraz połączmy oficerów. <laughs> Łączenie polityków. Pistolet. No, nie udało mi się. Zostali odcięci. A, no to z łatwością ich pokonają. Pozbierałem sobie trochę na jakieś wydarzenia. Przyda się. Okej, Power Armor mamy na plusie, ale nie na dużym. No to przynajmniej tak sobie z 10 dywizji wytrenujmy. Okej, kolejne. Czyli będzie po prostu to eventy. I możemy sobie dać jakiegoś pana lub panią. Nie ciebie.
Może jakąś fabrykę? Okej. Amerykanie jedni i wszyscy. Czyli tacy po polsku wszyscy równi. Okej, czyli z tą walutą po prostu póki nie zjednolicimy, nie wiem jak to się wypowiada, to będą się pojawiały te eventy. Możemy odzyskać deklarację niepodległości. Dobra, ale odzyskamy ją w kolejnym odcinku. Jeżeli Wam się spodobało, pamiętajcie zostawić kciuka w górę, miły komentarz, subskrypcję. Był z Wami jaholtv w Hearts of Iron 4 na modyfikacji Old World Blues jako enklawa. No to cześć!